Siemaneczko, witam wszystkich w trzecim odcinku z serii Waterpololife. Dzisiaj troszeczkę może mniej sportu, a trochę więcej tematyki travel. Słuchajcie, wielu z Was na pewno nawet nie słyszało o miejscowości Bečej, a jest to bardzo sympatyczna, przyjemna mała miejscowość. Na pewno warto ją odwiedzić na trasie, kiedy zmierzamy na południe Europy. Jest to bardzo sympatyczna, ciekawa miejscowość, o której chciałbym Wam opowiedzieć, więc serdecznie zapraszam na trzeci odcinek o miejscowości Bečej, o miejscowości, która słynie z piłki wodnej, ale też posiada inne walory, które serdecznie i bardzo chętnie Wam pokażę. Zapraszam. Słuchajcie, na pewno jedną z większych atrakcji Beczeju jest oczywiście rynek, knajpki. Słuchajcie, wyszliśmy z ulicy głównej, która przebiega sobie wzdłuż miasta. Bary, knajpki, restauracje i rynek główny zaraz obok dołączony mamy Baron. Kościółki, urząd miasta. Bardzo ciekawa zabudowa, gdzie bardzo fajnie zachowane budynki. Katedra główna w Beczeju. No jak już w każdym mieście możemy, słuchajcie, zrobić sobie zdjęcie z napisem I love Bečej. No i tak, kochani, wygląda rynek.
Słuchajcie, na razie cisza, spokój, wszyscy na basenie i nad rzeką, ale tu mamy takie knajpki, bary, słuchajcie. No i mordeczki, kolejną atrakcją Beczeju jest na pewno rzeka Cisa, słuchajcie. Bardzo dużo ludzi, nagrywam akurat w niedzielę, słuchajcie, petarda, samochodów pełno, mnóstwo ludzi. Zresztą zapraszam Was na krótki spacer wokół tej rzeki. Taka ciekawostka, jest to prawy dopływ Dunaju, więc jest to na pewno jedna z większych atrakcji tego miejsca. Bardzo dużo ludzi, domków, widać ruch tu weekendowy, bardzo dużo ludzi się tu zjeżdża. Pewnie są to domki, słuchajcie, letniskowe za mną. O, zobaczcie sobie, dużo domków na wynajem, rozmawialiśmy z Serbami, także można sobie tu przyjechać, wynająć domek na weekend. Można, jeżeli ktoś robi trip po Europie, na pewno w Serbii ta miejscówka jest bardzo fajna, jest to ciche, spokojne, słuchajcie, miasteczko.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. Heart beats fast, colors And promise.
Tak jak widzieliście, byliśmy na rynku, teraz rzeka. Następną atrakcją też bardzo fajną na pewno dla lokalnej społeczności, dla ludzi, którzy tu przyjadą, jest basen. Słuchajcie, ja lubię takie baseny, bo one mi przypominają młodość. Basen, trybunki. W Serbii, jak i na Węgrzech mamy do dyspozycji, słuchajcie, ciepłe źródła siarkowe. Także i tutaj na tym basenie też możecie takie baseniki siarkowe spotkać. Wczoraj mieliśmy okazję posiedzieć sobie. Dlatego następnym przystankiem właśnie będzie basen, na który Was serdecznie zapraszam. Słuchajcie, spacerujemy sobie właśnie z nad rzeki w stronę centrum miasta, w stronę basenu właśnie. Basenów tu jest tak naprawdę dwie sztuki, słuchajcie, bo jeden jest odkryty, a drugi jest zakryty. Także bardzo fajny kompleks treningowy. Jest tu hala, są siłownie, które też mogliście widzieć na moich poprzednich filmach, do których serdecznie zapraszam. A mówię, cisza, spokój, zielono. Bardzo fajne, sympatyczne miasteczko, które oprócz sportu może zaoferować nam ciche, fajne, spokojne, bardzo ładne, zadbane miasteczko. A oprócz tego właśnie rzekę, nad którą byliśmy przed chwilą, basen, bardzo fajne knajpki, słuchajcie, bardzo dużo. Serbowie, rozmawialiśmy, bardzo lubią stołować się. Słuchajcie, codziennie rano w kawiarni mamy full ludzi. Także bardzo fajnie, fajny styl, bardzo nam się to podoba, bo kiedy kończymy trening i idziemy gdzieś do sklepu, to miasto nie jest wymarłe, jak często w mniejszych miejscowościach można zaobserwować, tylko naprawdę to miasteczko żyje. To miasteczko się też, taki chyba to jest też południowy styl, że bardziej uruchamiają się ludzie, kiedy robi się troszeczkę chłodniej, kiedy troszeczkę można odetchnąć. Serbia, dzisiaj mamy około 30 paru stopni, patelnia. Dosłownie, słuchajcie, bardzo gorąco. Zresztą przez 2 tygodnie mieliśmy super pogodę. Cały czas, cały czas słoneczko, dosłownie 3 dni chyba tylko, czy 4 maksymalnie gorszej pogody. No i tak, słuchajcie, kochani, spacerujemy sobie dalej, lecimy sobie na basen, więc następne ujęcia robimy już z basenu. No i słuchajcie, dotarliśmy na basen, jest trochę głośno, więc nie będę przedłużał. Zapraszam Was na krótki spacer po nim, żebyście zobaczyli, z czego mogą skorzystać ci, co tu przyjadą oraz ci, którzy tu mieszkają.
No i tak jak mordeczki widzicie, można się pokąpać, posiedzieć w basenach siatkowych, są baseniki małe dla dzieci, można zjeść, napić się, bardzo fajnie, słuchajcie, tak jak mówiłem, przypomina mi to czasy, kiedy byłem dzieciakiem i w Polsce były właśnie takie baseny z budeczkami, klimacik, a teraz to jakieś wszystko takie sztuczne, sztucznie estetyczne, takie plastikowe. Dobra, mordeczki, słuchajcie, idziemy trochę podpoczywać na basenie przed treningiem, a ja mam nadzieję, że jeszcze po basenie uda się przespacerować wieczorkiem po mieście, to pokażę Wam, jak to wszystko wygląda wieczorową porą. Trzymajcie się, mordeczki, i pamiętajcie, że ruch to życie. No i mordeczki, udało się przespacerować wieczorową porą. Słuchajcie, pięknie miasto żyje, ludzie spacerują, a niby miałem miasteczko Bečej, słuchajcie. Dużo ludzi, dużo młodzieży, bardzo fajnie. A jest niedziela. O.
Super. Słuchajcie, spacerujemy sobie i zmykamy już do hotelu. Czas się kłaść, jutro kolejny dzień obozowy. Bečej wieczorową porą, ryneczek. Słuchajcie, bardzo fajnie. Miasto żyje. A ja się z wami żegnam. Pozdrawiam, odwiedzajcie Bečej.